Jest.
Ale oszust.
B, dwóch na B mainie.
Do go.
Potrzebuję pomocy. No, dostałem bania, Baniksa.
Odsuń się.
No kurwa, to było ciało.
Jezu, jebie mnie to w dupę.
Spoko.
Stefanie.
Ale dostał w łeb.
Dobra, wyjebane w tego loda mam, ty.
Ale to jest cały czas. Tylko jeden.
Tak, jest masz na A, jak co.
Nie zabijajcie go, nie zabijajcie go!
No A masz ostatniego.
Nie dam.
Też go nie zabijaj, Cherry.
Nie, nie mogę.
Jest syrena?
Też go nie zabijaj, Cherry.
Nie wiem, gdzie on poszedł, ale do paki idzie, do paki idzie, do paki idzie.
Paka.
Nie.
Wait a minute, ghost for you.
Ja umrę jak coś, żeby ci oddać.
Jakby tupał, to dajcie znać.
Dupie cały czas.
Gdzie?
Wszędzie.
To nasz kurwa tupie.
Tu ale na shifcie.
Co on kurwa robi?
W jakim kurwa zamku? Ta mapa to jest zamek.
To jest pałac. CT.
CT, CT.
Kurwa!
Czary, no chciałem ci oddać, widziałeś. Pod ścianą.
Odbicie lustrzane, dlatego zgubiłem Petr, zaraz to ogarnę, zaraz to ogarnę.